Ukazała się taka książka Krzysztofa Kłopotowskiego Geniusz Żydów na polski rozum. Tutaj taki trochę prowokacyjny, ale oczywiście tutaj ze wszystkim nie można się zgodzić. Myślę, że nieraz o wiele za bardzo krytyczny też wobec chrześcijaństwa czy katolicyzmu, ale pokazuje właśnie geniusz narodu żydowskiego, którego naprawdę warto się uczyć. Na przykład <laughs> na początku podaję taką statystykę. Spójrzmy na Stany Zjednoczone. W tym wieloetnicznym państwie prawa i wolnej konkurencji mogą swobodnie ujawniać się talenty każdej kultury narodowej. Żydzi stanowią 2% mieszkańców Stanów Zjednoczonych. Jednak żydowskie pochodzenie ma 20% profesorów najważniejszych uniwersytetów i 40% wspólników w najważniejszych kancelariach prawniczych Nowego Jorku i Waszyngtonu. Mają 10% senatorów, prawie 5% posłów do Izby Reprezentantów, ale też 1/3 sędziów Sądu Najwyższego i 139 z 400 najbogatszych Amerykanów na liście magazynu Forbes. To właśnie też może tłumaczy, że żartuje się, że Stany Zjednoczone są największym satelitą Izraela. Ale można podziwiać ten naród, który ma tak mały udział procentowy w społeczeństwie, a tak wielkie wpływy. Dalej, 1/4 z 50 najbogatszych ludzi świata jest pochodzenia żydowskiego, choć ten naród, kultura czy religia obejmuje ledwie 2 promile ludzkości. 2 promile ludzkości. To się nazywa nadreprezentacja. Kto ceni badania naukowe bardziej niż pieniądze, znajdzie na szczycie ludzkich osiągnięć także około 1/4 ich uczonych. Od czasu ustanowienia Nagrody Nobla otrzymało ją 194 laureatów żydowskiego pochodzenia po co najmniej jednym z rodziców. Daje to 23% ogółu noblistów w XX wieku. No myślę, piękny przykład. Też no, nauka dla innych narodów. 2 promile, społeczeństwo, które stanowi 2 promile ludzkości, ma 1/4 nagród Nobla.